Siemaneczko, witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge, zrobimy sobie, a przynajmniej postaramy się zrobić, kosę od stóweczki. Zapraszam serdecznie do oglądania. Kochany widzu, mam przygotowane dla Ciebie jeszcze trzy konkursiki, które dalej są aktywne u mnie na profilu i są to dwa konkursy na kosę i jeden na akacza. Co zrobić, żeby do nich dołączyć? A mianowicie wystarczy tylko i wyłącznie dokonać wpłaty z kodem ADUNIA i już od razu jesteście dołączeni do tych konkursów. Kwota minimalnej wpłaty to jest 8,40 i już za 8,40 możecie zgarnąć kosę albo kosę. Jeżeli wpłacicie 15 przynajmniej, to dołącza Was z automatu do tych trzech konkursików, więc zapraszam serdecznie do dokonywania wpłat. No więc, moi drodzy widzowie, dzisiaj mamy 101 zł i 89 groszy i w dniu dzisiejszym zrobimy sobie challenge koski. I moi drodzy, pierwsze co, zaczniemy sobie od low case'ika, bo zazwyczaj zaczynamy w sumie od bitewek, ale w dniu dzisiejszym otworzymy sobie tutaj low case'ika, zobaczymy, może nam coś wydropi fajnego. Okej, dobra, do trzech razy sztuka. Jesteśmy stratni kilkadziesiąt groszy, więc na tym bym się już zatrzymała. I słuchajcie, ja chyba standardowo polecę sobie tutaj sticker case'ami, bo one, tak jak wiecie, no oddały mi, nie? No i ja myślę, że trzeba zacząć na grubo, no bo albo grubo, albo wcale. Dzisiejszy odcinek, na razie mam inną taktykę. Zobaczymy, jak długo mnie ta taktyka zaprowadzi i czy faktycznie będzie to sensowne dla mnie i czy ja nie stwierdzę nagle, że Ada, po co? Po co, czemu i dlaczego? Ale miejmy nadzieję, że nie. Widzę, że początek już jest świetny, oczywiście na moją niekorzyść, kto by się tego spodziewał. Ale skrzynek mamy 10, tak, w całym tym pojedynku, więc możemy to nadrobić. No niestety widzę, że bot Alex tutaj ciśnie, ciśnie, no i tak samo bot isamu też wydaje się dosyć mocnym przeciwnikiem, no ale dobra, nie łamiemy się, bo jeszcze przed nami 6 skrzyneczek, moi drodzy widzowie. Tak naprawdę musimy zrobić, no, dwukrotny profit tego, co mamy, żeby w ogóle kogoś tutaj przebić. I to może być dosyć ciężkie. Jeżeli nic nam się tutaj nie wylosuje, no to powiem szczerze, że no pierwsza bitewka będzie w dupę, nie? Ale najważniejsze to wierzyć, tak? Najważniejsze to wierzyć, moi drodzy widzowie, więc musimy po prostu uwierzyć w to, że nam się uda. Chociaż jak ja patrzę, co nam tutaj leci. O, dobra, za szósteczka wleciało, no ale dobra, teraz jeszcze coś by musiało nam takiego polecić jeszcze raz bynajmniej, żeby to przebić, bo i tak tutaj widzę, że no trzeba było to przemyśleć i wrzucić to na underdoga. No ale kto by się spodziewał? Ja bym się na przykład w ogóle nie spodziewała. A takie 53 zł, no powiem szczerze, moi drodzy widzowie, że no chciałabym takie 53 złocisze zrobić, bo to by mi bardzo pomogło. Ale widzę, że no niestety. Więc teraz zrobimy sobie taką bitewkę, może nie za drogą, za 15, medium case sobie wrzucimy. I też wrzucimy sobie na trzy osóbki i też tryb standardowy. Ja myślę, że no nie może być takiego niefarta, żeby dwa razy z rzędu po prostu przegrać, więc po prostu tego underdoga ja sobie zostawiam na, nie wiem w ogóle kiedy. Na razie, chyba na odcinek, jak używam tylko underdoga, bo tak to ja stronię od tego trybu, ja only good vibes, no nie? Wiecie, o co chodzi. No i tak jak widzicie, moi drodzy widzowie, na razie Jest chujowo, ale stabilnie, nie? No tak bym to określiła. Ni w pizę, ni w dupę tak naprawdę, bo ni to dobrze, ni to źle. No i właśnie widzę, że tutaj nas, no bot isamu miaży. No kurde, wygramy to. Dobra. I proszę, proszę, emeczka wpadła. Dobra, mamy to. 37 zł. Także w sumie to opowiem tak o. Odrobiliśmy to i jeszcze zarobiliśmy 40 groszy. Jeżeli chodzi o osobę, która wygrała skina z poprzedniego odcinka, będzie to ogłoszone u mnie na Discordzie, także jeżeli jeszcze Ciebie nie ma u mnie na Discordzie, link w opisie, dołącz. Mistrzostwo, mistrzostwo świata, no nie? Także skoro ten medium case nam oddał, to może bym teraz poleciała w C4 case'a i też zrobiła taką krótką bitwę, taką krótką, szybką bitwę i na trybie standardowym i na dwie osóbki, czyli wiecie, no na razie ja próbuję wyczuć grunt, nie? Za chwilę otworzymy sobie, myślę, jakąś skrzynkę, jeżeli nam tutaj nic tako... Uuu, dobra, ładnie, ładnie poleciało. Z tego jestem zadowolona, no. Powiem szczerze, nie spodziewałam się tutaj takiego w ogóle itemka, że nam poleci jako pierwszy. Bardziej się spodziewałam, że jakieś gówno nam totalne wyleci. I już nas tutaj przebił, kurde, dwa złocisze ma przed nami. No ale co, uda nam się czy nie uda się? No to są, kurde... No niestety, nie? No fartnęło się tutaj. Fartnęło się dla naszego przeciwnika. No i czy to było warte? Czy to było sensowne? Czy to było taktowne? No niestety bym powiedziała wręcz, że chyba nie za bardzo. No to w sumie wiecie co, okej, ten medium kosztuje 3 złote. No ale my tu możemy AWP, moi drodzy, wydrobić za 8 stów. No więc już byśmy tak naprawdę kosę mieli zrobioną. Da, AWP wydropimy, kosę mamy zrobioną. No ale wiecie, o co chodzi, wiecie jak jest, nie? Więc sobie otwórzmy tego medium case'a. Ale ja widzę, że tutaj to coś nie chce, coś nie chce, że ja, Adunia tutaj to po prostu ma mistrza w przegrywaniu dziś. Powiem wam tak o, ostatnio właśnie, ostatnio, już dawno się zaczął ten, jak to się nazywa? Patrzcie, wypadło mi z głowy. No wiecie, że są te skrzynki i ona już trochę tutaj jest, ale ja myślę, że ona taka dosyć omijana była przeze mnie, więc ja dziś poświęcę jej uwagę właśnie w challenge'u od stówy do kosy, chociaż no my tutaj chyba robimy od stówy do zera, mi się tak wydaje, że to nie jest progres żaden, tylko regres, więc zrobimy sobie właśnie bitewkę na te skrzyneczki i to też robimy sobie na trzy osóbki, jakbyście jeszcze nie zdążyli zauważyć, ale myślę, że już zdążyliście zauważyć i że wy to wiecie bez mojego mówienia. No i zobaczymy, może tutaj się nam coś uda, bo na razie, szczerze powiedziawszy, no to bym tak określiła, że jest to kaszana. I znowu przegrywamy. Ja PD. No nie jestem zadowolona, w ogóle nie jestem zadowolona, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy challenge. Szczerze powiem wam. No szczerze wam powiem, że albo polecę Olina, albo jeszcze może spróbuję chociaż za połowę balansu zrobić, co? Nie, chyba spróbujemy jeszcze na tych colorful case, na tych sticker case'ach. Powiem wam szczerze, tak za połowę balansu sobie zrobimy, co mamy. Bo ja bym jeszcze nie chciała tego przegrać. Jeszcze mam gdzieś tą nadzieję. No jak nie, no to co? O! Z gościem walczymy, z którym walczyliśmy przed chwilą. No ale dobra, whatever. 12 skrzynek mamy, moi drodzy. No i widzę, że początek jest świetny, nie?
Lepiej sobie tego nie mogłam wymarzyć. Lepiej myślę, że nie mogło być. Nie, dziś jestem po prostu przegrywem, co nie? No, ja albo mam problemy, żeby się wysłowić jakieś, żeby zebrać swoje myśli do kupy, a jak już wiem, o co mi chodzi i co ja chcę powiedzieć, to właśnie dzieje się tak, że ja to przegrywam. No i kaszana jest, nie? No i jest kaszana, ale najważniejsze to się nie poddawać, chociaż ja mam wrażenie, że podczas tego odcinka ja próbuję się na siłę motywować, a już dawno się tak naprawdę mentalnie poddałam. No kurde, słabizna, nie? No tak naprawdę to jeszcze może zaskoczyć, no może jakiś sticker taki konkretniejszy polecieć. Jeszcze 5 skrzynek tak naprawdę, nie? I tu może zaskoczyć. O, wygrywamy 8 groszami, więc no może się uda, może się uda tym razem. No, nie pomagają te stickery, nie pomagają. Nie pomagają, powiem wam szczerze, no kurde, ale mam normalnie szczękościsk, nie? Szczękościsk mam, że kurde, że tak w dupę dostaję po prostu. No i ostatnie. No i to byłoby na tyle, no nie, moi drodzy widzowie. I zostało nam 33 zł. W tym odcinku macie oto tego skina do wygrania, żeby go wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić lajka pod tym odcinkiem, zostawić suba mojego kanału i napisać komentarz, a w komentarzu po prostu napiszcie, jak się dzisiaj czujecie. I ja myślę, że jak sobie tak walniemy tutaj 9 tych kejsików, bo na 10 nas... O, stać w ogóle, co ja liczę, co ja patrzę. I tak, o, chciałabym, żeby nas... 30, patrz, tu nam brakuje, dobra, to dajcie tego low case'a. I ja robię teraz taką bitwę taką. To już jest bitwa o wszystko, co nie? Na 4 osoby tryb standardowy, bo jak ja to wygram, to jestem w stanie to odrobić i ten challenge jeszcze może mieć sens. Ale jeżeli ja tego nie wygram, no to to nie ma sensu, nie? No nie ma sensu, już nie będzie miało, bo z 25 groszy to nic nie ukręcimy tak <laughs> naprawdę, więc no nie będzie miało to sensu. No więc zobaczmy, czy nam się uda. Przegrywaliśmy na 2 osoby, przegrywaliśmy na 3 osoby, może tutaj nam się trochę poszczęści, nie? No patrz tego isamu, nie? Ja chyba naprawdę muszę zaprzestać, jeżeli chodzi o isamu. To jest za mocny przeciwnik na mnie i on mnie pokonuje. Oczywiście nie zawsze, <laughs> nie zawsze, ale jakoś tak ja patrzę, jak mi się isamu wylosuje i ja PD, mocny przeciwnik, nie? Mocny bot. No ale dobra, whatever, nawet tutaj mnie ciśnie. No ale okej, jeszcze to można jeszcze jakby nadrobić. Jeszcze mamy 5 skrzynek, co nie? Widzicie, i to jest to takie moje pocieszanie się, nie? Gdy wiesz, że jest do dupy, ale <laughs> starasz się myśleć pozytywnie. Właśnie tak się w tym momencie czuję. Bo gdyby nie ten isamu, to byśmy to prawie wygrali, chociaż teraz widzę, że już jest kaszana totalna. No i tak właśnie, tak się żegnam z moją kosą. Tak się, moi drodzy widzowie, żegnam z kosą, bo Tego underdoga, nie? A, trzeba było to przemyśleć, Ada. No i to byłoby na tyle, moi drodzy widzowie. Niestety dziś nie udało nam się zrobić kosy ze stówki. Może kolejnym razem pójdzie nam lepiej. Mam nadzieję, że tak. Jeżeli odcinek się podobał, zostawcie lajka, zostawcie suba i zostawcie komentarz. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!